J C Lady. Witajcie, Joanna Chołuj z tej strony, J C Lady. To będzie vlog po dłuższym nie kontaktowaniu się. Taki update, czyli taka trochę aktualizacja, co się dzieje u mnie. Otóż słuchajcie, odcięłam się na długi czas po to, żeby puścić do przodu ten cały projekt, więc przestałam robić swój drugi kanał Okiem Matki Słowianki, zamknęłam go i um, przygotowywałam e, dużą partię swojego projektu e, bez robienia filmów. Um, Ale jeśli w ogóle jesteś tu pierwszy raz i nie wiesz, o co chodzi, ja jestem J C Lady, czyli Joanna Chołuj. To jest mój nowy kanał, e, stary, ale odświeżony e, kanał, e, gdzie e, będę mówić o wszystkim, co jest alternatywne, o starożytnej wiedzy, cała starożytna wiedza w jednym miejscu. Nazywam to Alternative Education, czyli alternatywna edukacja, ponieważ wszystko to tak naprawdę jest alternatywną edukacją. Tutaj możecie znaleźć powiedziane w prosty sposób różne starożytne informacje związane z ezoteryką, ale nie tylko, także właśnie konkretnie edukacją alternatywną. Koniecznie zajrzyjcie na strony joanna choluj kropka com po polsku, opis projektu, oraz j c alternative edu kropka com po angielsku i francusku, ale troszeczkę z innej perspektywy, więc tam też zajrzyjcie, Polacy. Być może potrzebujesz konsultacji albo analizy ezoterycznej. Będę w oddzielnym filmie konkretnie mówić o tych analizach, które robię. I koniecznie sprawdzaj co jakiś czas, czy już dostępne są moje książki i warsztaty. A teraz dalej o mnie, ten update. Słuchajcie, mamy teraz taką sytuację, że ja jestem w tej fazie, fazie przejściowej u rodziców. Miałam tu być krótko, troszeczkę się to wszystko przedłuża, ale mam nadzieję nie dłużej niż do września dwa tysiące dwudziestego roku. Już pół roku tutaj mieszkam. Czasy mam jednak takie, że nadeszła ta wielka pandemia. Pytanie, czy ona faktycznie jest taka wielka, czy nie jest to po prostu wielka indoktrynacja, ale na pewno będzie to wielki, w dużym stopniu krach taki ekonomiczno-finansowy. Tego należy się spodziewać, na to trzeba się psychicznie przygotować.
Też się o to martwię, też mam pieniądze gdzieś tam w banku. Mieszkanie jeszcze nie do końca sprzedane, sporo problemów, ale, ale nadal robię swoje. Uznałam, że najlepsze, co można zrobić, żeby nie stracić, żeby psychika nie siadła, robić swoje. Na pewno macie coś takiego, co zawsze chcieliście robić, róbcie swoje. A może właśnie teraz zajmijcie się pracą w domu. Bywa różnie, bywa ciężko, niektórzy mają wiele problemów w domu, dzieci. Ja też mam dwoje dzieci, jednocześnie pracuję nad swoim projektem, jednocześnie pracuję w szkole waldorfskiej, która jest taką szkołą absolutnie przeciwną technologii, a też musiała się do niej przyzwyczaić. W każdym razie mój projekt mm, J C Lady Alternative Education się posuwa. Robię książki. Już trzy książki mam w, napisane, wyedytowane. Do każdej jest kilkadziesiąt obrazków. W sumie tych obrazków jest chyba ze dwieście do tych trzech książek już. Te książki to Toksyczne związki, Archetyp kobiety i Słowiańskie wychowanie. Dwa dni temu właśnie zakończyłam ostatnią z tych trzech. Przed sobą mam jeszcze dwie, które zamierzam zrobić do wyjazdu, czyli wyedytować, a niektóre nawet napisać z notatek swoich. Będzie jeszcze więc edukacja domowa metodą projektów, czyli z moich doświadczeń, jak myśmy robili edukację domową z dziećmi. I będzie jeszcze jedna książka dotycząca, no nie wiem, zobaczę, albo będzie to mitologia porównawcza, czyli słowiańska i wedyjska porównana, być może też inne, albo zdążę zrobić słowiańskie dzieło sztuki, albo słowiańskie, jak to by to powiedzieć, te magiczne <laughs> nasze rzemiosło. Nie do końca rzemiosło, bo chodzi o to, co Słowianie zawsze robili, a co było jednocześnie nie tylko sztuką, kulturą, ale też w pewien sposób magią. Te pisanki, robienie marzanny, lalki motanki, to wszystko. Zobaczę, co się da zrobić do września. Jestem tu do września, choćby się, słuchajcie, waliło i paliło. Przecież granice nie mogą być zamknięte wszędzie, na całym świecie, na zawsze. N W O oczywiście pełną parą idzie i to nie od teraz, tylko od dawna. Mamy jakąś fazę szczytową chyba.
Uwaga, na szczepionki, chipy, nie dajcie się wrobić. Jestem oczywiście zablokowana, mam swego rodzaju depresję, bo czuję się jak w klatce oczywiście. Muszę to wszystko troszeczkę przesunąć. Trzeba temu stawić czoła. Pewne procedury są utrudnione, no bo jak kupować bilety, paszporty, załatwiać sobie helpsa, czyli pobyty na zasadzie wolontariatu za granicą, kiedy wszyscy się boją pandemii, kiedy wszystkie granice zamknięte. Jest to trudne. Ale to tyle ode mnie, kochani. Tyle chciałam powiedzieć. To jest ode mnie. Będę co jakiś czas te vlogi wrzucać. A na tę chwilę Was pozdrawiam. Trzymajcie się dzielnie w czasie epidemii. Joanna.